Nazwij mnie jak chcesz. Wiersz Tadeusza Szczepaniak Tes. Recytuje Maria Aleksandra Bagnowska. Nazwij mnie jak chcesz. Ja jestem twoim snem, snem lazurowym, z zaczarowanym księżycem wkradłem się do twojej głowy. Przyśniłem się nagle z powodu twoich łez. Ty dasz mi dopiero nazwę, gdy przyjdzie mój kres. Nocnym niebem cię zachwycę, sfrunę do twych rzęs, wezmę twoje ciepłe ręce, wypłyniemy razem w rejs. Lubię z księżycem dzierżyć ster, po marzeniach płynąć wzdłuż i wszerz, tam, gdzie nocna rzeka ślad znaczy. Ty się w tę podróż ze mną zabierz, bo szkoda takich cennych łez wylewać na próżne żale. Lepiej, gdy padają ze szczęścia, smutek nie wart ich wcale. Teraz mnie nazwij jak chcesz. Może zaprosisz mnie kiedyś w gości? Naszego spotkania nadszedł kres. Ja chętnie jeszcze raz bym ci się przyśnił. Tes.